Cześć, jestem Kasia Bigos, młoda mama, trenerka fitness i pole dance, która czasem znęca się nad ludźmi na sali treningowej, a ostatnio też ich trochę szkoli i edukuje. Jeżeli chodzi o takie cechy mojej osobowości, zmieniło się na pewno poczucie mojej wrażliwości i empatii na drugiego człowieka, poczucie odpowiedzialności za drugiego człowieka, ponieważ w momencie, kiedy odpowiadasz tylko za siebie, możesz popełnić szereg błędów, możesz gdzieś tam iść przez to życie, możesz biec przez to życie. Natomiast w momencie, kiedy przychodzi na świat dziecko, ty schodzisz na drugi plan i stajesz się nie dzieckiem swojej mamy, tylko mamą swojego dziecka i takie trzeźwe myślenie w takim codziennym funkcjonowaniu jest twoim priorytetem. No dobra, przyznaję się, na początku było tak, że praktycznie w ogóle nie wychodziłam z domu. Byłam totalnie spanikowana i te pierwsze miesiące to był dla mnie prawdziwy hardcore, żeby się przystosować. Teraz jest to dla mnie ważne, żeby gdzieś tam te 2 razy w tygodniu faktycznie poświęcić tylko sobie. Prócz treningów, wiadomo, staram się albo czasem wyjść do kosmetyczki, albo spotkać się z dziewczynami na kawę, czasami wyjść też gdzieś wieczorem. No wiadomo, one sobie mogą trochę bardziej pofolgować, a ja mam teraz no, inny etap w życiu, jestem mamą i to jest bardzo piękny etap, więc cieszę się też, że ta rola się zmieniła, a jednocześnie cieszę się, że po prostu mogę wyjść i spędzić czas po dziewczyńsku. Nie wyobrażam sobie w ogóle mojego życia bez prowadzenia treningów grupowych. Kocham tą energię, która bije od ludzi na zajęciach. Zawsze, zawsze staram się myśleć o bezpieczeństwie w trakcie treningu, myśleć o bezpieczeństwie i zdrowiu tych osób w trakcie wykonywania aktywności. Natomiast kiedy urodziła się Róża, to poczucie tej odpowiedzialności no, wzrosło o 200%. Ja już się nie mogłam doczekać, aż urodzę dziecko i będę mogła wrócić na trening. Wiem, że to brzmi teraz trochę dziwnie, ale wydaje mi się, że to też jest tak, że im więcej mamy na głowie, tym paradoksalnie możemy się lepiej zorganizować. I wbrew pozorom, tak naprawdę jako mama realizuję teraz dużo więcej różnych super projektów niż przed ciążą. Jak zaczęłam, no to wtedy ten pole dance dopiero się pojawiał. Ja jeszcze pamiętam, że na początku to się dosłownie krępowałam powiedzieć w pracy, że trenuję pole dance. Najgorsze było to, że ja się w to tak wkręciłam wtedy, że z osoby takiej Zochy Kowalskiej, która przyszła na zajęcia i nie potrafiła no nic totalnie. Potem słyszę hymn na Mistrzostwach Europy, więc w ogóle po prostu uwielbiam tą aktywność i będę zawsze zachęcała wszystkich do spróbowania.
Z osoby, która bardzo wielką wagę przykładała do tego, żeby wyglądać absolutnie nieskazitelnie i żeby nigdzie czasami nie pojawiły się jakieś gram celulitu czy za dużo tkanki tłuszczowej. Teraz też siedzę przed Wami, na pewno nie wyglądam tak jak 2 lata temu przed urodzeniem dziecka i daleko mi do tej formy i wiecie co, tak naprawdę czuję się z tym mega okej.